Chodź babcia. Chodź babcia, chodź. No chodź babcia. jeden zero ode mnie. No chodź babcia, chodź. dwa zero, dwa zero.
Czy położyć trochę keczupu na to?
No tak, tak, zwykła. No babcia, nie widzisz mnie? Tu jestem. Chodź babcia.
Kanapeczki a la Ryszard. Pyszne. Ładnie wyglądają.
No. Kurwa, dwa zero przegrywam. dwa jeden, dwa jeden. Nie ten ketchup mi daj ze słoika. Słoika nie to.
Ze słoika ci dałem.
To nie ze słoika.
Patrz. Stoi tutaj. Patrz.
A, dobra, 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 dobra.
No.
cztery dwa widzowie, cztery do dwóch dla Jaspera! cztery do dwóch dla Jaspera! No chodź babcia, chodź!
To muszę kupić tego boczku.
Chodź babcia, chodź! cztery dwa, cztery dwa jest dla mnie. Babcia ma dwa, ja mam cztery. Dobra, pięć dwa. pięć do dwóch. pięć do dwóch. pięć do dwóch. pięć do dwóch widzowie jest! pięć do dwóch! Chodź babcia, chodź! Chodź! Babcia, nie podskakuj, nie podskakuj babcia. Bo i tak nie wygra ze mną. pięć do dwóch. sześć do dwóch. sześć do dwóch. sześć do dwóch. Brawo, pięknie wygrałem babciu. Ładnie babcię wygrałem teraz. pięć do dwóch wygrywam. Chodź babcia, chodź, chodź. pięć do dwóch. pięć do dwóch. Pięknie. O, babcia już idzie. Dobra, sobie pod łóżeczko. pięć do dwóch, sześć do dwóch. sześć do dwóch wygrywam. sześć do dwóch wygrywam. sześć do dwóch wygrywam. sześć do dwóch wygrywam, widzowie. sześć do dwóch wygrywam. sześć do dwóch. To będzie siedem. Gdzie, dobra. osiem. osiem do dwóch wygrywam. osiem do dwóch. Zamknij mordę, babcia. O ty kurwa, Niki pożyłaś, Niki. O ty szmaciuro jebana. Kurde, złapała mnie, złapała mnie. osiem do czterech widzowie, osiem do czterech dla babci. Babcia ma cztery punkty, ja ma osiem. I trzecia runda.
Ja, babcia, babcia ma cztery widzowie, ja mam osiem. Farta miała, że mnie zapała. Bo te wniki mnie złapały. No. Babcia, gdzie jesteś? Tu jesteś babcia. Oj, oj, oj. Się stęskniła za babcią.
Chcesz do kanapek tą mizerię?
Nie chcę. Babcia nie wkurwiła, widzę, wkurwiła się babcia. I to do wszędzie nie wkurwiła. dziewięć do czterech, widzowie, dziewięć do czterech. dziewięć do czterech. Do dziesięciu gramy, widzowie, do dziesięciu gramy. Do dziesięciu gramy, widzowie, dziewięć do czterech jest. No chodź babcia, chodź. dziewięć do czterech. jedenaście do czterech, widzowie, jedenaście do czterech wygrywam. jedenaście do czterech wygrywam. Dobra, wygrałem, widzowie, widzowie, jedenaście do czterech, jedenaście do pięciu wygraliśmy z nią. jedenaście do pięciu wygrałem, widzowie, widzowie. Rysiek X D, X D lol. Dobra, mamy za to bana. Bana za ten coś. Za Ryśka, Rysiek X D, X D masz bana.